O, jest.
Wi? Te dane od Wakako Okady bardzo pomocne. A ja dowiedziałem się czegoś na własną rękę. Musimy się spotkać.
Gdzie tym razem? Za sortownią odpadów? Może na opuszczonej stacji metra?
Co powiesz na uliczny market w południowej części Japantown? To kładka nad główną ulicą. Łatwo się zgubić, więc skorzystaj z publicznej windy. Ja jestem już w drodze.
Dobra.
Nie każ na siebie czekać. Kama za mało własnych ludzi?
Rozejrzyj się. W mieście zrobiło się gorąco. Krawaty wiedzą, że wystarczy iskra, a całe Japantown pójdzie z dymem.
Nie będę nic mówił.
Mhm. A zamieszki najlepiej tłumić cudzymi rękami.
A, jesteś.
Takemura. Dobrze cię widzieć.
Ciebie również, Wi.
Nie wiem.
Dowiedziałem się kilku rzeczy na własną rękę. Zgadnij, komu zależało, żeby upamiętnić Arasaka Same w trakcie parady. Jego mordercy. Żygać się chce.
Ale ja wciąż nie wiem, co nam to daje.
No.
Wpadłem na pewien pomysł. Spójrz w górę. Widzisz? Dokładnie tędy będą przelatywały platformy.
No.
Gdyby udało mi się dostać na platformę Hanako Samy, mógłbym z nią porozmawiać.
Jak to dostać?
Skoczyć.
Skoczyć.
Przeceniasz swoje możliwości. Nie udałoby ci się nawet z tymi swoimi wszczepami.
Mam na to rozwiązanie. Kiedy ty załatwiałeś swoje ciemne interesy, ja dowiedziałem się więcej na temat platform. Wszystkie znajdują się w jednym miejscu, w Arasaka Industrial Park. Przygotowują je tam do parady. Jedyne, co musimy zrobić, to wkraść się na teren magazynu, znaleźć właściwą platformę i zainfekować jej systemy.
Dodać tam materacę.
Dzięki temu będziesz mógł wyłączyć alarmy, a ja wślizgnę się do środka.
Szczerze, słabo się znam na hakowaniu.
Ja jeszcze mniej. Mam zainfekowaną drzazgę. Trochę mnie kosztowała, ale sprzedawca przysięgał, że będzie działać. Chodźmy dalej.
Aha, wszczepiłem sobie zainfekowaną drzazgę. No kurwa mądre.
Przejęcie kontroli nad platformą to nie wszystko. Martwi mnie ochrona, zwłaszcza snajperzy. Będę dla nich łatwym celem. Ale mam na to sposób. Wakako wspomniała o miejskim monitoringu. Gdybyśmy mieli dostęp do kamer, poznamy pozycję strzelców. Ty zajmiesz się nimi, ja zrobię resztę.
Ok.
W porządku.
Nie mam nic innego.
No tak po prostu się zgadzasz. To spore ryzyko.
Miałem dość czasu, żeby się przyzwyczaić.
Co mam do stracenia?
A teraz co powiesz na małą próbę? Trzeba przetestować tę drzazgę. Pomieszczenie monitoringu znajduje się przed nami. Wystarczy, że wejdziesz do środka i zainfekujesz systemy.
A ty co będziesz robić w tym czasie? Może strzelisz sobie piwko?
<laughs>
Nie piję w pracy. Za to przypilnuję ci pleców. No, do dzieła.
Judy?
Cześć, Judy. Co słychać?
Po staremu, a u ciebie?
Wi.
Czekaj.
No wiesz, raz lepiej, raz gorzej. Dzwonisz, żeby się dowiedzieć, co u mnie słychać?
Nie tylko. Mam do ciebie prośbę.
Wi.
Dawaj. Na pewno nie będę się nudzić.
Poczekaj.
Ciekawi ludzie rzadko się nudzą.
Szczególnie w twoim towarzystwie. O co chodzi?
Na razie musisz wiedzieć tylko tyle, że do dzisiejszej misji nie będziesz potrzebować nawet broni. Wystarczy skafander.
Wi, nie marnujmy czasu.
No chwila!
Zaintrygowałaś mnie tym skafandrem.
Teraz nie masz wyboru. Musisz się przekonać, do czego będzie potrzebny.
Wiesz, jak mnie podejść, co?
Zostałeś ostrzeżony.
Dobra, w takim razie wchodzę w to. Świetnie wyglądam w skafandrach.
Wi, nie marnujmy czasu.
Za Rancho Coronado jest tama. Niedaleko jeziora, kojarzysz?
No jest, i co z nią?
Obok tamy stoi taki opuszczony bungalow. Spotkajmy się tam jutro wieczorem.
No to widzimy się na miejscu.
Nie będę randkował z Judy.
Wi.
No czekaj, Takemura, wtrącasz się i wtrącasz. No już chodzę. A, nie mogę. No i co teraz? Chyba takiś ty mądry. Pyk, pyk.
Udało się.
Tyle trzeba było?
To jak?
Zrobione. Zainfekowałem systemy.
No to już wiemy, że drzazga działa. Ale to była ta łatwiejsza część. Dostanie się do Arasaka Industrial Park będzie znacznie trudniejsze. Jednak zanim to omówimy...
Strzelimy sobie piwko. No tak. W robocie harnaś. <laughs> Aha, jedzonko.
Siadaj. Od wczoraj niczego nie jadłem. Najlepsze co w karcie.
Dziś polecam yakitori.
Cokolwiek, co nie jest lokalną.
Do zobaczenia jutro.
Coś się wydarzy.
Nie wierzę, że to mówię, ale ten facet może być użyteczny. To tresowany piesek, wystarczy mu dawać komendy. A kiedy przestanie nam być potrzebny, pozbędziemy się go.
Gość jest niezły. Może być niebezpieczny nawet bez wszczepów.
Skąd wiesz? Nie widziałeś go w akcji.
Nie, ale sposób, w jaki się porusza, sposób, w jaki patrzy.
Wrócimy do tego później.
Teraz jedźmy. Mogę jeść?
Co to jest?
Yakitori.
No dobrze, oto co robimy. Jeden, przekradamy się na teren Arasaka Industrial Park i hakujemy platformę Hanako-samy. Dwa, podczas parady z moją małą pomocą pozbywasz się snajperów.
Okej.
Trzy, dostaję się na platformę. Cztery, przekonuję Hanako-samę do naszych racji.
Jeszcze pięć. Na koniec odwala nas Oda.
<laughs>
Przecież nie będzie odstępował Hanako na krok.
Oda nie ośmieli się podnieść na mnie ręki.
A na mnie?
To co innego, więc będziesz się trzymać od niego z daleka.
Okej. Brzmi cholernie ryzykownie, ale robiłem już głupsze rzeczy.
To prawda.
Coś jeszcze głupszego od okradania Arasaki?
Jeszcze nie. Poprzeczka wisi wysoko.
Teraz się rozdzielimy. Jadę na rekonesans.
Wi, nie spuszczaj go ze smyczy.
Mogę ci się przydać. Nie znasz miasta.
Hmm, to prawda. Ze swoim złodziejskim doświadczeniem.
No, no, no.
Zgoda. Załatwimy to razem.
Jest zapewnienie poczucia bezpieczeństwa mojej rodziny.
Kucharzu, daj to głośniej.
Dlatego też podjąłem decyzję o tym, by podwoić liczebność personelu
Yorinobu
We własnej osobie.
militarnego na terenie Night City. Prezydent Myers twierdzi, że łamie w ten sposób postanowienia rozejmu, że stanowi to prowokację wymierzoną w
pozbył się ostatniej przeszkody, żeby sięgnąć po władzę.
A oni...
N U S A oraz militech.
Tak po prostu mu ją oddali.
W takim razie, jak nazwać zabójstwo mojego ojca? Czy to nie była prowokacja? Czy to nie była...
Arasaka to był monolit, a pierdolony Yorinobu zrobił w nim wyłom. To od niego się wszystko zaczęło. Frakcje, walki o wpływy. Ech, całe to gówno.
No.
Skąd u Yorinobu wzięła się w ogóle ta cała rebelia?
Nie wiem. Być może wkrótce go spytam. Osobiście.
Frakcje? To tam jeszcze są jakieś frakcje?
Trzy główne. Kiji, Hato, Taka. Frakcja Kiji tęskni za starym porządkiem. Stoją murem za Hanako-samą. Liberalne skrzydło, czyli Hato, wspiera Michiko-samę. To wnuczka Saburo Domo, mało o niej wiem.
Okej.
Są też ci zdrajcy z Taka, wspierający Yorinobu. Plus szereg pomniejszych frakcji, które...
O których opowiesz mi kiedy indziej. Nie rozumiem tylko, czemu Saburo Arasaka na to pozwolił. Mógł złapać synka mocniej za kark.
Arasaka sama był zdyscyplinowanym i silnym człowiekiem. Najsilniejszym, jakiego poznałem. A jednak w kluczowym momencie pozwolił sobie na pewną słabość.
Szybko zginął.
Wobec Yorinobu.
Wobec swojej córki.
Aha.
Kiedy Yorinobu założył tę pierdoloną bandę i wypowiedział wojnę własnej rodzinie, Arasaka sama mógł ich zgnieść jednym rozkazem. Ale tego nie zrobił. Nie chciał sprawić córce bólu. A kiedy Yorinobu wrócił z podkulonym ogonem, to dzięki jej protekcji dostał drugą szansę. Rozumiesz? Tylko ze względu na Hanako-samę nigdy nie poniósł konsekwencji.
A tym razem może być odwrotnie, jeśli tylko Hanako uwierzy w naszą wersję wydarzeń. Może odezwą się w niej wyrzuty sumienia?
A, ale...
Najpierw musimy się do niej dostać.
Ale pokiwał główką.
Zabierasz się ze mną?
Dawaj.
W porządku.
Chodźmy stąd.
Od razu lecę z nim.
Mam nadzieję, że smakowało. Zapraszam ponownie.
Trociny i plastik. Chodź. Znalazłem dobry punkt obserwacyjny. Musimy tylko się tędy wspiąć.
No problemu. Powolutku, może ci dać tą topkę jakąś.
Okej, teraz tędy.
Ej. Wiem, że tam w ogóle nie jest po prostu przejście, a my <laughs> przez siatkę przechodzimy.
Mamy szczęście, że nikogo tu dzisiaj nie ma.
Wątkiem głównym jest to, żeby...
Powiedziałbym, że roztacza się stąd ładny widok na miasto.
Powiedziałbyś?
Gdyby było na co patrzeć.
Tak bardzo nie cierpisz Night City?
Hmm. Chyba po prostu tęsknię za domem. No dobrze, poszukaj słabych punktów w zabezpieczeniach, a ja zastanowię się nad dywersją. Arasaka nie może poznać naszych prawdziwych zamiarów. Jakiś mały sabotaż odciągnie ich uwagę od platform.
Nie wiem, póki co widoki o wiele lepsze były w Dogtown. <laughs>
Z lewej strony masz najlepszy widok. Ja spróbuję tutaj, niech ta stara luneta się do czegoś przyda. Zaczynamy?
O!
A skoczysz po pizzę?
I żarcie na wynos, daj spokój.
Zażartować nie można?
Gdybym miał czas i dostęp do świeżych składników, przygotowałbym nam onigiri z dorszem. Albo z grillowanym łososiem.
Dobra.
Nie, najlepiej ze śliwkami umeboshi. Mm, ulubiona przekąska Arasaki Samy. Prosta, smaczna i pożywna. <laughs> A wiesz, z czym go kiedyś przyłapałem?
Tipsami.
Z batonem proteinowym.
Saburo Arasaka z batonem proteinowym? Nie.
Jedzenie żołnierza. No dobra, dość o tym, bo robi się głodny.
Zaczynamy.
Chyba nie.
To by chyba było na tyle.
Tak, mamy już wszystko.
To co, idziemy?
To powiedziałeś przed wejściem do Konpeki Plaza? Chcę mieć pewność, że niczego nie pominęliśmy. Powinniśmy trochę tutaj poczekać. Jeśli przez ten czas nie wydarzy się nic szczególnego, wchodzimy.
W porządku. Zaczekajmy.
No dobra, będzie wam.
Wi,
Co?
nie wykonuj gwałtownych ruchów. Widzisz?
Ot?
Kot.
<laughs>
Ładny dachowiec. Myślałem, że zniknęły z miasta.
Pierwsze zwierzę, jakie widzę w Night City, nie licząc karaluchów.
Pierwsze wymarły ptaki, potem psy. Koty utrzymały się dosyć długo.
A może to Bakeneko?
Co to jest Bakeneko?
Kot duch. Przynosi nieszczęście. Potrafi przywracać do życia zmarłych.
Aha.
Wierzysz w duchy?
No skoro dzięki relikowi można rozmawiać ze zmarłymi, jak tu nie wierzyć?
Mhm.
Moja babka znała dziesiątki historii o Kitsune, Kappa i właśnie o Bakeneko.
Gdzie się wychowywałeś?
Pochodzę ze slumsów Chiba jedenaście. Kiedyś bardzo chciałem się stamtąd wyrwać. Cóż, czas wymazuje złe wspomnienia. Zostaje tylko tęsknota za prostotą dzieciństwa.
Pamiętam swoje dzieciństwo. Pierwsza przejażdżka motocyklem po wzgórzach. Pierwszy pocałunek wśród łodyg neokukurydzy.
Pamiętam zapach mułu z kanału. Chodziliśmy tam z chłopakami prać koszule.
Ule.
Czasami po slumsach jeździły korporacyjne transportery. Arasaka wybierała dzieciaki. Mówiło się, że tylko spośród tych czystych.
Transportery, mówisz?
Opancerzone. Chiba jedenaście miała najwyższe statystyki zabójstw w Japonii. Pewnie nadal ma.
Werbowali was do korporacyjnej armii.
Tak. Gdy mnie wskazali, wygrałem los na loterii. W wojsku dostałem wszystko, czego mi brakowało. Dyscyplinę, regularne posiłki. A gdy okazało się, że jestem zdolny, również dobrą edukację.
Okej.
W jaki sposób korporacyjny trep zostaje zaufanym człowiekiem Saburo Arasaki?
Miałem najwyższe noty w akademii.
Ciężką pracą.
Potem trafiłem do oddziałów specjalnych, ale o wszystkim przesądził talent Arasaka samy.
Nie mów, że wpadłeś w oko samemu Saburo.
Najpotężniejszym człowiekiem na świecie zostaje się dokonując słusznych wyborów przy niepełnej wiedzy. Arasaka sama potrafił zajrzeć w ludzką duszę i spośród setki stojących na baczność kandydatów wskazać palcem tego, który będzie mu służył najlepiej.
Hmm.
Znalazłeś dobry sposób na wyrwanie się z biedy.
Mówisz, jakbyś mnie osądzał. Nie masz do tego prawa. Ja w przeciwieństwie do ciebie i twojego przyjaciela Wellsa nie poszedłem na skróty.
Jakie skróty?
I niby ty masz czyste ręce.
Nikt nie ma czystych rąk. Pytanie, w jakim celu je sobie brudzisz.
No to powiedz, w imię czego brudziłeś sobie ręce?
Pana Sabura.
Najważniejsze, co dała mi Arasaka, to system wartości, których mogę się trzymać. Tak po prostu. Ty brudzisz się dla pieniędzy. Ja w imię zasad.
Nie wszyscy chcą wysługiwać się korporacjom.
Aha, bo złodziejstwo jest szlachetniejszym zajęciem.
Przynajmniej nie pomagam w drenowaniu świata i ludzi ze wszystkiego, co cenne.
Korporacje potrzebują pieniędzy i zasobów, żeby utrzymać porządek. Kto niby ma nami rządzić? Skorumpowane rządy? Motłoch przyssany do paśników?
Oho, Johnny wchodzi.
Krytykanci i nihiliści jak ty?
Daj spokój, nie każdy chce zmieniać świat.
Niestety.
Dobra, mam już dosyć tej dyskusji.
Ech, czasami chciałbym zostać nomadą. Uciec od świata. Zapomnieć o wszystkim.
Nie jest jeszcze za późno na zmianę.
Jak to mówicie, nie nauczysz starego psa nowych sztuczek.
Co tam, Johnny, chcesz powiedzieć?
Hmm. Wiesz, co myślę?
Co?
Że wtedy w Konpeki obaj straciliśmy kogoś bliskiego. Nie pogodziliśmy się z losem i dlatego szukamy okazji do sprzeczki.
Wreszcie zaczynasz mówić z sensem.
Powinnością żywych jest zadośćuczynić umarłym. Hanako sama pomoże nam tego dokonać.
Albo sprawi, że dołączycie do umarłych.
No i Bakeneko sobie poszedł.
Znajdzie swoją drogę.
Johnny w ogóle zleciał.
My też znajdziemy.
Aj, mogłem patrzeć w prawo w sumie. Może coś ciekawego bym znalazł.
No dobrze. Czas rozruszać kości.
Kurwa, coraz gorzej.
Nie wyglądasz aż tak źle.
Jestem na terenie.
Dobrze. Teraz spróbuj się dostać do magazynu. A ja się zaraz zajmę dywersją. Mm, całkiem sprytnie.
Od tego mnie masz.
Okej. Jestem na dachu. Zaraz dostanę się do ich systemów łączności.
Aha.
Narobiłeś burdelu. Arasaka wysłała wsparcie. Będziesz łatwym celem, wystawiając się. Ha, nawet ja cię widzę.
No co ja mogę zrobić?
Dobra, jestem na miejscu.
Szukaj największej platformy. Panel kontrolny będzie w środku. To może być zwykły komputer.
Okej. A jak u ciebie?
Nieźle. Zaraz będę w pokoju kontrolnym i narobię zamieszanie. Okej, jestem gotowy. Tylko skończysz, zainfekuję system.
<laughs> Gdybym tak tego nie zrobił.
Okej, platforma jest nasza. Możesz nią polecieć choćby do Tokio.
A może tak zrobię. Dobra robota. Okej, teraz moja kolej. Widzisz to? Kompletny chaos, nawet dach się. Dach wi, możesz tamtędy uciec. Dokoła jest parę mniejszych budynków, wrócisz po nich na dół.
Świetna robota, Vi.
Okej, co teraz?
Teraz musimy usunąć się w cień i uzbroić w cierpliwość. Skontaktuję się z tobą tuż przed paradą. Do tego czasu postaraj się nie pakować w żadne kłopoty.
No, tak jakbym już się nie wpakował.
<laughs>